Cześć! Mam dzisiaj dla Was znowu filmik z manicure, także mam nadzieję, że się cieszycie. Wyszło mi coś takiego, do tego manicure'u użyłam nowych żelowych lakierów, a właściwie nie nowych, a z wznowioną formułą, wzbogaconą o olejki, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, jak go zrobiłam krok po kroku, to serdecznie Was zapraszam. Paznokcie mam już przygotowane, mam na nich lakier w takim przepięknym odcieniu Rain Washed. Pokryłam paznokcie dwoma cienkimi warstwami i teraz sięgam po zielone lakiery, które będą tutaj troszeczkę nam udawały trawę. Zacznę najpierw od ciemniejszego lakieru. Będę też potrzebowała oczywiście pędzelków do zdobień. Pierwszy pędzelek jest to ten pędzelek dwustronny, który zazwyczaj możecie dostać w katalogu. A drugi jest to bardzo cienki pędzelek do zdobień, który kiedyś był w zestawie. Mam nadzieję, że go macie. Jeśli nie, po prostu użyjcie czegoś cieńszego lub wykałaczki. Maczam sobie pędzelek w lakierze i zaczynam rysować trawę. Przyciskam go mocniej na początku i popuszczając później rysuję cienką końcówkę trawy. Sięgam po kolejny y, zielony lakier, czyli ten, tą jaśniutką zieleń, przepiękną. I dodaję troszkę jaśniejszych ściebełek trawy tym właśnie jasnym lakierem. Teraz do zrobienia małych kwiatków użyję sobie pięknego szafirowego koloru. A środki wypełnię sobie delikatnie pomarańczowym. Coś pokrywam żelowym lakierem nawierzchniowym i jest on przezroczysty, więc nie zmieni koloru mojego manicure. Ale za to pięknie mocno wybłyszczy całą płytkę.
I gotowe. Widzicie, że wcale nie było to trudne. I to już wszystko tym razem. Dajcie mi koniecznie znać, jak spodobał Wam się manicure. Może coś po prostu przypadło Wam do gustu lub coś się Wam przyda z tego filmiku. Jestem też ciekawa, czy macie już te lakiery w nowej formule i jak Wam się sprawdzają, a jeśli nie, to czy macie w planach kupić któryś z kolorów. A jeśli tak, to dajcie koniecznie znać, który. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, więc napiszcie, zostawcie coś po sobie w komentarzach. Żegnam się z Wami cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Cześć!